Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku serii nagrań JuliaRadzi. No i teraz już się widzimy z Wami po moim porodzie. Poprzedni odcinek był nagrywany jeszcze przed, więc powiem tak, ze względu na to, że troszeczkę wszystko się potoczyło zupełnie inaczej niż ja to sobie wyobrażałam, niż się przygotowywałam, postanowiłam, że poruszę w tym tygodniu oraz na następnym tygodniu projektu takie tematy, które są związane właśnie z właściwym przebiegiem porodu, jakie są objawy, które mogą wskazywać na to, że poród gdzieś tam się zbliża, w ogóle jak się wyznacza termin porodu, aby się przygotować na to, że nie zawsze wszystko może i idzie zgodnie z naszym planem. Więc w następnym tygodniu porozmawiamy na temat właśnie braku postępu porodowego oraz na temat indukcji porodu. Żeby zrozumieć treści przekazywane, które będę przekazywać w następnym tygodniu projektu, oczywiście muszę zacząć najpierw właśnie od tego, jak się wyznacza termin porodu, jak przebiega prawidłowy fizjologiczny poród, jakie są objawy w ogóle zbliżającego się porodu, czy takie są, czy one są wiarygodne, czy raczej bardziej mieszają w głowie. Więc to jest temat na ten odcinek i to jest temat na artykuł, który właśnie napisałam w tym tygodniu projektu. Powiem ogólnie tak, że no poród jest żywiołem po prostu, którego nie da się w pełni zaplanować. Mimo XXI wieku nie mamy takich narzędzi, mechanizmów, które by nam pomogły w 100% określić, że to teraz, w tej chwili na przykład, czy za godzinę, czy jutro ten poród się zacznie. Nie mamy w pełni niestety, ale wpływu na to, w jaki sposób ten poród przebiega. Zatem jakby tutaj warto być po prostu przygotowanym na różne scenariusze, dzięki czemu po prostu będzie łatwiej zaakceptować fakt, że no niekoniecznie ten nasz plan porodu i to nasze marzenie o porodzie takim prawidłowym, fizjologicznym, jakby nie do końca ten plan się spełnił, no bo tutaj nie zawsze wszystko idzie niestety po naszej myśli. I dzięki takiej świadomości i wiedzy, którą będziemy posiadać na temat tego, zarówno jak przebiega fizjologiczny poród, czym jest w ogóle ten fizjologiczny poród, czy da się go wpasować w ogóle w jakiekolwiek sztywne ramy oraz jeśli ten poród nie postępuje, co to w ogóle znaczy, że nie postępuje, to dzięki tej świadomości, co, jak i dlaczego lekarz, położne i tak dalej muszą wykonywać, jakby to daje taki wewnętrzny spokój aby oddać się czasami albo w pełni naturze, albo jednak dla specjalistów. Więc może po prostu zacznę od tego, czym jest w ogóle fizjologiczny poród. Przede wszystkim poród fizjologiczny, naturalny, tak jak już mówiliśmy przy okazji tematu poród naturalny, cesarskie cięcie, to jest szereg takich procesów, ciąg logicznych następujących po sobie różnych zdarzeń i uznajemy poród za fizjologiczny, to poród, który odbywa się samoistnie o czasie. No i tutaj wiemy, że ten rozstrzał, który jest uznawany o czasie, jest strasznie duży ze względu na to, że zarówno jeśli urodzimy po 37 zakończonym tygodniu lub do końca 42 tygodnia, czyli rozstrzał mamy aż 5 tygodni, to jest ogromna różnica, więc zarówno jeśli kobieta rodzi w zakończonym samoistnie, w zakończonym 37 tygodniu lub w zakończonym powiedzmy 41 tygodniu, to są porody o czasie, jeśli zaczęły się samoistnie, jeśli przebiegały bez jakichś interwencji medycznych lub z minimalną ich ilością, z aktywnym udziałem kobiety rodzącej, z wykorzystywaniem takich naturalnych zasobów kobiety i rodzącego się dziecka. Więc to będzie poród fizjologiczny. Chciałabym opowiedzieć, nie wiem w sumie, czy w tym odcinku to robić, czy w następnym, a może częściowo tu, częściowo w następnym, bo biorąc pod uwagę, że ogólnie byłam na obserwacji w szpitalu przez tydzień czasu, ze względu na to, że byłam już tydzień po terminie, a poród nadal samoistnie się nie zaczynał po zakończonym 41 tygodniu. Więc tutaj chciałabym powiedzieć, że jeśli chodzi o różnego rodzaju objawy, które by wskazywały na to, że poród mógłby się zacząć, oraz o termin porodu. Bo jeśli chodzi o termin porodu, to termin porodu w ogóle większość lekarzy wyznacza na podstawie właśnie daty ostatniej miesiączki. To jest taki specjalny wzór, dzięki któremu to się wylicza, albo na podstawie USG z pierwszego trymestru. I tutaj ogólnie zazwyczaj mamy te dwie daty, mimo że źródła naukowe ogólnie mówią o tym, że data z USG pierwszego trymestru jest tą najbardziej wiarygodną, która powinna być brana pod uwagę, ze względu na to, że wtedy dzieci są w miarę o takim samym jakby rozmiarze. Dopiero już następne każde USG już dzieci zaczynają, płód zaczyna się znacząco różnić i tutaj ogólnie jeśli chodzi o daty porodu z USG pierwszego trymestru, szczególnie w ciążach po terminie jakby są o wiele bardziej wiarygodne i zmniejszają prawdopodobieństwo niepotrzebnych ingerencji medycznych.
Do tej pory jednak wiele lekarzy strasznie bierze pod uwagę nadal datę z ostatniego dnia miesiączki, to znaczy z dnia ostatniej miesiączki, na podstawie specjalnego wzoru jakby wylicza. No, wszystko tutaj ogólnie <laughs> zależy od lekarza, który termin porodu będzie się brał pod uwagę. Więc tak jak mówię, lekarz i tak decyduje, w każdym razie źródła naukowe mówią, że ten z USG z pierwszego trymestru są o wiele bardziej jakby precyzyjne, choć zarówno jedna data, jak i druga data to są daty bardzo orientacyjne, tak? Bo termin porodu, przybliżony termin porodu, który się bierze z USG, z daty ostatniej miesiączki, jakby wylicza się na podstawie wzoru, który bierze pod uwagę domniemany czas owulacji. A tego nie do końca jesteśmy w stanie dokładnie wyliczyć, ze względu na to, że ta owulacja nawet u tej samej kobiety w każdym następnym cyklu może się występować troszeczkę później lub troszeczkę wcześniej, więc ciężko o to. I kiedy mówię, że byłam w szpitalu tydzień po terminie porodu, to byłam tydzień po USG z pierwszego trymestru. I jak leżałam na obserwacji, to codziennie byli różni lekarze, że tak powiem, na zmianach. I jeden przychodził i brał pod uwagę datę porodu z dnia ostatniej miesiączki, a drugi brał pod uwagę z USG pierwszego trymestru. I powiem, że leżąc, jestem wdzięczna życiu w ogóle, że było mi dane doświadczyć tego, nawet z ciekawości naukowej, poleżeć na wydziale położniczym. Mój mąż się śmiał, że byłam królową celi, ze względu na to, że leżałam tydzień i czekałam na to, aż się zacznie poród fizjologiczny po prostu pod obserwacją, bo ogólnie jak ciąża jest po terminie, to jest taki obowiązek, że trzeba tą ciążę bardziej obserwować, monitorować, robić częściej KTG, sprawdzać, czy z dzieciątkiem wszystko ok, czy ze mną wszystko ok, więc tutaj jakby w takich ciążach po terminie bardzo mocno jakby tutaj się monitoruje stan dziecka. Takie są ogólnie standardy postępowania, więc byłam królową celi ze względu na to, że kobiety przychodziły, rodziły w tym samym dniu lub następnym i odchodziły, a ja leżałam i leżałam i leżałam i tylko powiedzmy rozmawiałam ze wszystkimi, bo jestem dość otwartą osobą i rozpytywałam i robiłam taki wywiad, że tak powiem, jak to wszystko, jak tam ciąża przebiegała, Obserwowałam właśnie, jak przebiega poród u kogo i powiem tak, ogólnie nie spotkałam ani jednej kobiety, to znaczy ani jednej takiej samej sytuacji. U każdej kobiety zarówno objawy wskazujące na to, że poród gdzieś tam teoretycznie się zbliża, jak i sam przebieg porodu zupełnie, zupełnie były inne. Czyli nie spotkałam w skali tygodnia, gdzie się przewinęło, nie wiem, powiedzmy z ponad 30 różnych porodów, jak nie więcej, ani jednej nawet podobnej sytuacji. Dlatego tutaj możemy teoretyzować, a w praktyce i w rzeczywistości wygląda to tak, jak wygląda, czyli nie do końca jesteśmy w stanie jakby tutaj określić. Więc skoro już wiemy na temat terminu porodu, to może powiemy sobie właśnie o tych teoretycznych objawach, które by mogły wskazywać na to, że poród fizjologiczny się zbliża. Choć powiem szczerze, że ta wiedza i świadomość o tych objawach, które mogą wskazywać na to, że poród się zbliża, jeszcze bardziej mi namieszało w głowie i trochę przeszkadzało, ze względu na to, że ja myślałam ogólnie, że ja rodzę przez ostatnie 4 tygodnie ciąży. Biorąc pod uwagę, że urodziłam w 42 tygodniu ciąży, no to powiedzmy od 38 tygodnia ja ciągle, codziennie, mając jakikolwiek objaw, już myślałam, że to tuż, tuż, to tuż, tuż, to zaraz już się zacznie, no i niestety się nie zaczynało i takie było wewnętrzne złość, bezsilność, rozczarowanie, zmęczenie, no bo kobieta zazwyczaj w tym okresie już jest rzeczywiście zmęczona ciążą, chce już urodzić, chce, żeby było po wszystkim, narasta stres, narasta taka niecierpliwość też, no po prostu się chce, żeby było już po wszystkim, więc jesteśmy wtedy tak skłonni do tego, by nadmiernie się wsłuchiwać w każdy sygnał i ta wiedza może być pomocna, a może nie do końca, ale czuję obowiązek ogólnie wspomnieć o takich najbardziej podstawowych rzeczach, no i z takich najbardziej podstawowych rzeczy wskazujące na to, że poród może się zbliża, no to są skurcze przepowiadające. Z tym, że te skurcze przepowiadające u różnych kobiet mogą, u kogoś może występować już od 30 tygodnia. Zazwyczaj się mówi, że na 2-3 tygodnie przed porodem już mogą się pojawiać. A u niektórych kobiet w ogóle aż do na przykład paru dni przed porodem to się nie pojawia, a u niektórych w ogóle za bardzo tam się nie pojawia. Więc tutaj jakby nie ma reguły znowuż, ale w każdym razie no, u większości kobiet te skurcze przepowiadające jednak się pojawiają i różnica między skurczami przepowiadającymi a rzeczywistymi porodowymi skurczami jest taka, że po pierwsze skurcze te nie powodują skracania, spłycania i rozwierania się szyjki macicy. To są takie skurcze, które przygotowują powolutku, trenują macicę. Nie są one regularne, Żeby stwierdzić, czy to skurcze przepowiadające, czy porodowe, jest wymagana dwugodzinna obserwacja. Jeśli w skali 2 godzin ani ich długość, ani ich częstotliwość, ani ich stopień nasilenia jakby się nie zwiększa, no to wtedy to są skurcze przepowiadające, a nie porodowe. Często są odczuwane bardziej jako takie lekkie pobolewanie jak na miesiączkę, na dole brzucha lub też w krzyżu, w porównaniu do porodowych, które zaczynają się od dna macicy i mają takie, że jak porodowe się zaczynają, to napina się dno macicy, tak do dołu, może boleć krzyż i ból narasta, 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 ma swój szczyt i spada, spada, spada. Z przepowiadającymi tak nie ma. No i najczęściej jak odpoczniemy, zmienimy pozycję, jakieś zrobimy ciepłą kąpiel, to te skurcze przepowiadające po prostu miną, w porównaniu do porodowych, które wręcz się rozkręcą. Kolejnym takim objawem, który mógłby wskazywać na to, że poród się zaczyna, no to są poród się zbliża, no mogą być to zmiany nastroju. Te zmiany nastroju mogą być zarówno na 2 tygodnie przed porodem, mogą być na dzień przed, to znowuż nie ma reguły. I te zmiany nastroju u niektórych kobiet, które czuły się wspaniale emocjonalnie przez całą ciążę, mogą być to spadek nastroju, takie stany depresyjne, a u kobiet, które się czuły źle, na przykład wręcz odwrotnie, może być nagły taki przypływ euforii, niesamowitego samopoczucia, w ogóle takiego po prostu sił mega i tak dalej, więc tutaj zależy od sytuacji. Kolejnym objawem może być czyszczenie się jelit, czyli to jest taki naturalny, fizjologiczny proces, który się odbywa pod wpływem rosnących prostaglandyn, więc jakby tutaj u kogoś może się pojawić na przykład biegunka, albo po prostu oddawanie luźniejszych stolców. Inne objawy gastryczne mogą się pojawiać, jak na przykład nudności albo wymioty, a u kogoś będzie brak apetytu, u kogoś nadmierny wręcz taki wilczy apetyt, więc to są też takie objawy, które by mogły wskazywać na to, że poród gdzieś tam coraz bliżej. Kolejną rzeczą jest staczanie się dziecka w kierunku dna miednicy i ustawianie się powoli w takiej prawidłowej pozycji do porodu, dzięki czemu ten brzuch może co nieco zmieniać, no zazwyczaj zmienia swój kształt, opada i tak dalej. Więc tutaj znowuż u kobiet, które rodziły, rodzą po raz pierwszy, może to być już na 2-3 tygodnie przed porodem, u kogoś, kto rodził już wielokrotnie, może to być na dzień przed porodem, więc znowuż wszystko jakby nie ma takiej konkretnego takiego wskazówki, że o, jak dzisiaj mi się macica, dno macicy opuściło i brzuch opadł, to jutro już rodzę na przykład. Absolutnie nie. No i na przykład u mnie w ogóle aż do końca ten brzuch był wysoko. Niestety później się okazało, że to dlatego, że dziecko było owinięte pępowiną i po prostu nie mogło prawidłowo się wstawić w kanał było po prostu blokowane, dlatego ten brzuch do końca mi tak nie opadł, jak to normalnie powinno wyglądać. I to była ogólnie taka wskazówka, że i tak by to się wszystko skończyło niestety porodem niefizjologicznym, a naturalnym, choć wszystko się zaczynało u mnie normalnie, tak? Czyli od skurczy, te skurcze były, więc cieszę się o tyle, że jednak synek w brzuchu był troszeczkę tymi skurczami postymulowany, nie był wyrwany na zasadzie takiej, bo ta cesarka u mnie była w trybie pilnym ze względu na brak postępu porodowego, a o czym w następnym tygodniu, więc myślę, że w następnym tygodniu troszeczkę więcej opowiem o tym, jak to wyglądało u mnie. A w każdym razie kolejną rzeczą jest zmiany w szyjce macicy, w jej umiejscowieniu, może się pojawiać rozwarcie, w związku z tym ogólnie staje się miększa, krótsza, zmienia swoją pozycję, w związku z tymi zmianami w szyjce macicy może zaczynać się powoli odpadać czop śluzowy, mogą pojawiać się delikatne plamienia. No ale tutaj znowuż nie ma reguły. Kogoś ten czop śluzowy odpada i dopiero za 2 tygodnie się zaczyna poród, u kogoś odpada i już po paru godzinach, u kogoś na następny dzień. Więc jakby, ale na pewno jak już odpadł, no to poród coraz, coraz bliżej. Zmiana charakterystyki ruchów dziecka. Tutaj zazwyczaj się mówi o tym, że jak dziecko wstawione jest w kanał prawidłowo, no to charakterystyka ruchów robi się taka, że dziecko się wycisza, że robi się spokojniejsze, że mniej się rusza. Natomiast są kobiety, u których mówią, że wręcz odwrotnie, dziecko się zrobiło takie bardziej nerwowe. I na przykład u mnie było tak, że mały był bardzo nerwowy, bardzo, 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 po prostu ruszał się, ja w związku z tym odczuwałam bardzo mocno, on zawsze był mega aktywny, a w mojej sytuacji był wtedy jeszcze bardziej taki wręcz, no tak jak mówię, wręcz nerwowy, a ze względu na co też zaczęłam odczuwać ogromny niepokój, no i jak on tak zaczął tam szaleć w tym brzuchu, no to właśnie wody mi odeszły. No, ale może to ze względu na to właśnie, że pod wpływem tych skurczy nie mógł się opuścić w kanale, w ogóle doświadczył stresu, no bo wody mi odeszły już zielonkawe, ze względu na co właśnie w trybie pilnym była wykonana cesarka. Bo to oznaczało, że dziecko oddało smółkę, czyli już przeżywa wewnątrzmaciczny, że tak powiem, stres. Tak wprost <laughs> mówiąc kolokwialnie. No i kolejną rzeczą, taką ostatnią myślę, to jest sączenie się lub odpłynięcie w całości wód płodowych. No niektórych kobiet to się sączy powiedzmy parę dni przed porodem, u kogoś tydzień, u kogoś odpływa nagle w dużej ilości. Też nie ma tutaj reguły. W każdym razie Jeśli wody odpłynęły, a nadal skurcze się nie pojawiają w ciągu powiedzmy 6, 8, 12 godzin, no to jeśli odpłynęły czyste wody, tak, czyli nie zabarwione, nie brązowały czy zielonkawe, no to wtedy jeszcze chwilę możemy poczekać i jak nic tam skurcze nadal się nie rozkręcają, to wtedy dopiero po iluś tam godzinach udać się do szpitala. Natomiast jeśli odpływają wody zielonkawe, brunatne i tak dalej, no to natychmiastowo jedziemy do szpitala, szczególnie jeśli jesteśmy nośnikiem GBS-u, więc wtedy jak najszybciej musimy jechać, no to bez paniki, ale nie zwlekać. Więc ogólnie jeśli chodzi, to są takie objawy, które wskazują na to, że ten poród gdzieś tam coraz bliżej. Jeśli chodzi o samo fizjologiczny przebieg porodu, jak to mniej więcej wygląda, no to rzadko to się zaczyna tak jak w filmach, tak? Bo w filmach najczęściej chlustają wody, raz, dwa i nie wiem, prawie że w taksówce <laughs> wszyscy rodzą, czy w samochodzie w drodze do szpitala. No niestety poród zazwyczaj bardzo rzadko się zdarza tak, że kobieta rodzi bardzo szybko, to zdarzają się takie sytuacje, ale to zdecydowanie bardzo rzadka sytuacja, więc tutaj najczęściej ten poród naprawdę trwa długo. I jeśli chodzi o sam przebieg fizjologicznego, prawidłowego takiego porodu, to mamy 4 okresy. I każdy z tych okresów porodowych ma jeszcze swoje dodatkowe fazy. Więc jeśli chodzi o taki pierwszy okres porodu, to jest okres porodu, w którym mamy fazę utajoną oraz mamy fazę aktywną. I ten okres porodu ogólnie polega na tym, że ma szyjka macicy. To, aha, w ogóle czym jest poród? Poród w ogóle definiujemy, jak się definiuje poród? Poród się definiuje wtedy, kiedy zaczynają się regularne, nasilające się czynne skurczowe macicy, chociażby raz na 10 minut te skurcze mają występować, które spowodują stopniowe, powolne spłaszczenie, zgładzenie i rozwieranie się szyjki macicy. Więc ten pierwszy okres porodu to jest okres, w którym właśnie występuje od pierwszych regularnych skurczy aż do 10-centymetrowego rozwarcia. Czyli i tutaj mamy fazę utajoną i mamy fazę aktywną. Utajona faza to faza, która może trwać parę godzin, ale zarówno może trwać kilka lub kilkanaście godzin, ale czasami nawet kilka dób. Więc ogólnie się mówi, że to fazę taką utajoną to jest faza, w której występuje rozwarcie do 4 centymetrów. I dopiero faza aktywna się zaczyna wtedy, kiedy już tam od 4 do tych 10 Więc mówi się zazwyczaj, żeby tą fazę bierną pierwszego okresu porodu, utajoną, spędzić w domu. Najczęściej w domu ze względu na to, że żeby ten okres porodu przebiegał sprawnie, nim zarządza właśnie tutaj oksytocyna, a oksytocyna strasznie nie lubi w ogóle adrenaliny, nie lubi kortyzolu, nie lubi hormonów stresowych, więc żeby ten okres porodu przebiegał prawidłowo, potrzebujemy takiego wewnętrznego wyciszenia, uczucia bezpieczeństwa, intymności, przygaszonych świateł, rozluźnienia, więc często na przykład kobieta jak zbyt wcześnie udaje się do szpitala, to często kobiety opowiadają coś takiego, że w momencie, kiedy ma już w domu regularną akcję skurczową, że powiedzmy raz na 8 minut powiedzmy pojawiają się skurcze od jakiegoś czasu, przyjeżdżają do szpitala i nagle bum i wszystko się wycisza, tak? No i właśnie to jest w związku z tym, że ten stres towarzyszący, no szpital to nic fajnego ogólnie, więc ja teraz też się zastanawiam czasami, czy u mnie ten pierwszy, bo u mnie w ogóle nie było postępu porodowego już w pierwszym okresie porodu i się zastanawiam czasami, czy to też nie miało związek z tym, że leżałam w tym szpitalu i bardzo nieprzyjemne to było, że tak powiem. Więc może nawet ze względu na to ten pierwszy okres porodu nie przebiegał prawidłowo, ale najbardziej prawdopodobne jednak, że dziecko było owinięte wokół szyi pępowiną i nie mogło, i ta pępowina dość krótka była i dziecko po prostu nie mogło się opuścić. W każdym razie, jeśli nic strasznego się nie dzieje, jeśli dobrze się czujemy, jeśli nie jesteśmy, jeśli nie odpłynęły wody, jeśli nie jesteśmy, jeśli nie mamy takiego jakiegoś wewnętrznego uczucia niepokoju, zdenerwowania, jeśli nie ma żadnego krwawienia, po prostu pojawiła się ta pierwsza utajona faza pierwszego okresu porodu, no to wtedy najczęściej w szkołach rodzeniach też się zaleca przeczekać to w domu. A dopiero jeśli odpłynęły wody i są zabarwione, tak jak już wspominałam, jesteś nosicielką GBS-u, minęło kilka godzin, a skurcze nadal się nie pojawiają, są jakieś krwawienie, plamienia zbyt mocne, masz jakiś ogromny wewnętrzny niepokój, którego nie potrafisz opanować, no to wtedy lepiej jedź do szpitala. Jak mamy już około 4 cm rozwarcia, przechodzimy powoli w fazę aktywną porodu, w fazie aktywnej pierwszego, to znaczy faza aktywna pierwszego okresu porodu. Tutaj już skurcze zaczynają się rozkręcać, robią się dłuższe, robią się częstsze, zazwyczaj występują co 5-7 minut. No i trwają, aż nastąpi rozwarcie pełne, czyli do 10 cm. Często tutaj występuje jeszcze kryzys tak zwanego 7 cm. Nie oznacza to, że ten kryzys występuje zawsze na 7, u kogoś może na 6, u kogoś na 8, u kogoś wcale. W każdym razie jest to moment, w którym kobieta po prostu zazwyczaj klnie, Bardzo boleśne to jest, nie daje rady, krzyczy, że nie da rady, że nie urodzi, że po prostu, żeby wyjąć to dziecko, że po prostu, no to jest taki kryzys, gdzie po prostu, to się nazywa zazwyczaj po prostu kryzys tego 7 centymetru. A zazwyczaj po tym kryzysie już wydziela się adrenalina, której celem jest, o ile w pierwszym fazie utajonej pierwszego okresu połogu adrenalina, kortyzol i tak dalej nam przeszkadzały, to właśnie w fazie aktywnej pierwszego okresu porodu ta adrenalina pomaga zmobilizować siły i na to, aby jednak to dziecko urodzić. Tak? Bo później po <clears throat> tym pierwszym okresie porodu następuje drugi okres porodu, który też ma fazę bierną i ma fazę aktywną. Faza bierna polega na tym, że jak mamy już rozwarcie 10 cm, to wtedy musi wystąpić adaptacja główki dziecka do kanału rodnego. To dziecko prawidłowo powinno tam 4 obroty w ogóle zrobić, zanim będzie wychodzić z nas, więc to jest jakby taki okres, gdzie często te skurcze się wyciszają, gdzie nagle nie ma tego takiego mocnego bólu, gdzie jest no takie po prostu, można pomyśleć, że wyciszenie się całej akcji porodowej, ale po pół godziny zaczyna się faza aktywna drugiego okresu porodu i to są skurcze parte, które występują co minutę, dwie i trwają, to znaczy no, i trwają po prostu, to jest non-stop skurcz tak naprawdę, bo mówi się, że co tam półtorej minuty, dwie i trwają półtorej minuty, dwie. Tak, czyli to są skurcze parte, które już pomagają wyprzeć z nas dziecko. I tutaj bardzo ważne, aby jednak w tej biernej fazie drugiego okresu porodu nie przeć, bo zbyt szybki poród, zbyt szybkie wypieranie tego dziecka, zanim ta główka się zaadaptuje, zanim dziecko prawidłowo się ustawi do tego wyjścia i się przygotuje, może skończyć się też niektórymi komplikacjami, dlatego tutaj bardzo ważna jest współpraca z położną, która przyjmuje poród, czy z lekarzem, położnikiem, ginekologiem, położnikiem, aby słuchać się, żeby, jak mówię, nie przejść, nie przejść, a później przejść, no to wtedy, żeby była ta współpraca, bo oni widzą lepiej od tamtej strony, co się dzieje i kiedy można, kiedy nie. Jeśli chodzi o trzeci okres porodu, to jest okres, w którym już dziecko jest urodzone, natomiast rodzi się, oddziela się i rodzi się łożysko. Później mamy czwarty okres, to jest okres, w którym pierwsze 2 godziny w ogóle po urodzeniu łożyska. I zazwyczaj to są okresy, w których jeśli nie było żadnych komplikacji, jeśli wszystko przebiegało sprawnie i dobrze, no to to jest czas na kangurowanie dziecka, na ten kontakt skin to skin, na te tulenie, na te pierwsze karmienie.
Wszystkie inne zabiegi, ważenia i tak dalej mogą poczekać, więc tutaj warto jakby rzeczywiście z tym dzieciątkiem swoim tą pierwsze te 2 godzinki spędzić właśnie w taki sposób. Czasami jednak natura zawodzi, a bardzo mnie to wewnętrznie boli, to znaczy nie na tyle, żebym miała jakiś żal, ale no przykro mi, że nie było mi dane doświadczyć porodu naturalnego. Musiałam doświadczyć skurczy porodowych, które nie doprowadziły jednak do porodu fizjologicznego ze względu na brak postępu porodu. Skończyło się to wszystko cesarką w trybie pilnym, więc jakby tutaj się śmieję, że przeżyłam trochę dwa porody, bo i skurcze porodowe miałam <laughs> i jeszcze cesarkę miałam jednocześnie, więc no chciałam, marzyłam urodzić normalnie, fizjologicznie, ale cieszę się, że skończyło się wszystko cesarką, no bo w sytuacji, gdzie dzieciątko było moje owinięte pępowiną wokół szyi i ta pępowina była dosyć krótka, no to wiadomo, że poród naturalny mógłby się skończyć nie najlepiej, z niedotlenieniem, zamartwicą i tak dalej, więc tutaj dobrze, że wszystko dobrze się ogólnie skończyło. W każdym razie, tak jak mówię, czasami, no niestety, nie idzie to tak, jakbyśmy chciały, mimo naszych ogromnych chęci, mimo przygotowania fizycznego, psychicznego, mimo pełnej gotowości i dlaczego tak może się dziać, kiedy w ogóle, co to oznacza brak postępu porodowego dla konkretnych faz porodu, kiedy się indukuje poród, kiedy się pomaga dodatkowo jakimiś innymi zabiegami już medycznymi. Wszystko opowiemy sobie w następnym tygodniu. A tymczasem, jeśli coś nie było zrozumiałe do końca, albo jeśli macie jakieś uwagi, jakieś swoje historie, zachęcam do komentowania, do opisywania, do w ogóle uczestniczenia w live'ach, gdzie sobie więcej na ten temat porozmawiamy. Zatem do zobaczenia w następnym tygodniu.